Cześć. Dzisiaj zrobimy makaron tagliolini z polędwiczką wieprzową, z pomidorami daktylowymi i z serem pecorino. Do dzisiejszego dania będziemy potrzebowali polędwiczkę, makaron tagliolini, są to cieńsze tagliatelle, pomidory daktylowe, oliwę z oliwek, sól, pieprz, ser pecorino romano, owczy twardy ser, pietruszka, czosnek. Zaczynamy więc od obrania czosnku. Teraz kroimy polędwiczkę w cienkie plasterki, około 2-3 mm. Co to ostatni jesienny bąk? <laughs> Czekaj. Bąk. W porządku, myślę, że na 3 porcje tyle powinno wystarczyć. Osolona woda już prawie nam się gotuje. Makaron jest świeży, dlatego on będzie się gotował około 2 minut, coś takiego. Porcja 250 gram na 3 osoby powinna wystarczyć w zupełności. Na drugiej patelni rozgrzejemy trochę oliwy. Czosnek kroimy w plasterki. 3-4 ząbki. Mniej więcej ząbek 1,5 na porcję. Na odrobinę rozgrzany olej wsypujemy czosnek. Powoli złapał temperaturę. I dajemy mięso. Pomidory kroimy na połówki. Na tym etapie można już dodać trochę pieprzu i odrobinę soli.
Niech to nam się wszystko jeszcze ładnie połączy. Pomidory puszczą soku, ewentualnie jeśli będzie za mało sosu, dodam później oliwy i odrobinę wody z makaronu. Woda już się prawie gotuje. Mamy czas, żeby posiekać pietruszkę. Część pietruszki możemy już dodać teraz, a część damy później na końcu. Wrzucamy makaron. Jest dosyć chłodno, także ja go ugotuję pod przykryciem. I można na chwilę zdjąć z ognia, zaczekamy na makaron. Nasz makaron jest już prawie gotowy. Sprawdźmy tylko. Tagliolini są prawie gotowe. One dojdą w sosie. Także tutaj tylko mieszamy. I możemy bezpośrednio przełożyć szczypcami na patelnię. Odrobinę wody. To już nam nie będzie potrzebne. Przygotujemy już ser. Odrobinę tutaj. Niech nam się składniki wszystkie połączą.
I gotowe. Można nakładać. Makaron, polędwiczka, pomidor. Na to trochę świeżej pietruszki i ser pecorino. To tyle na dzisiaj. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, udostępnijcie film, przysyłajcie mi kolejne pomysły. Mateusz, dzięki za pomysł na tagliolini. Pozdrawiam serdecznie, miłego dnia.